Siemano, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat typów zachowań ludzi na siłowni.
No.
Czyli
Po raz drugi. Ponieważ Michał mikrofonu nie włączył.
tak, po raz... Moi drodzy, tak samo jak idąc do jakiegoś baru szybkiej obsługi, oczekujecie, że będzie tam hamburger, zapiekanka i frytki. Tak samo idąc na siłownię możecie spotkać te same typy gości, bądź też kobiet.
Popierdoliłeś. No więc o co się rozchodzi z tymi typami zachowań ludzkich na siłowniach? Na pewno większość z was, jak trenujecie już jakiś tam sobie czas, zauważyliście, że można wyróżnić kilka typów zachowań ludzkich, bardzo charakterystycznych. I można je spotkać praktycznie na każdej jednej siłowni, nie trzeba być wybitnym obserwatorem, żeby te typy zachowań dostrzec.
Typ numer 1, Wojtek, twój ulubieniec.
Typ numer 1. Typ, który mnie osobiście bardzo śmieszy, to jest tak zwany samiec alfa. Nie wyróżniający się niczym, przeciętny taki sobie chłopek, który po wejściu na siłownię jednej lub kilku przedstawicielek płci pięknej zamienia się w kipiącego testosteronem tygrysa.
<laughs> Króla dżungli.
Zaczyna mu odpierdalać, zaczyna wszystko rozpierdalać, rzucać, krzyczeć, ryczeć, napinać się, targać sobie no, w skrajnych wypadkach rękawy w koszulkach. A widziałem taką sytuację, jak koleś sobie koszulkę potargał, dekolt sobie zrobił w karo, taki duży, żeby pokazać, co tam ma. Jakikolwiek by nie robił ćwiczenie, zawsze temu towarzyszy, wiesz, spojrzenie przez ramię, czy aby na pewno wybranka jego serca widzi, jaki on jest męski, a nie zdają sobie sprawy z tego, że przecież to widać, że on gra, że on obserwuje przecież te laski, które w jego wyobrażeniu będą, nie wiem, zachwycone tego typu zachowania, tak naprawdę myślą sobie, kurwa, ale pajac, nie?
Zachwycony. No dokładnie.
Bo nie ma w tym nic, znaczy, nie wiem, nie lecę na facetów, ale wydaje mi się, że w tego typu zachowaniu nie ma nic jakoś super pociągającego, jeżeli ktoś na siłę próbuje ci emanować seksem, tak samo jak panna idzie przed tobą i kręci dupą, także nogi jedna mija drugą o pół metra, żeby tylko, wiesz, lub skolatało, to widać, że ona na siłę próbuje być atrakcyjna, to jest na tej samej zasadzie.
<laughs> Seba, słyszysz, co on mówi? Typ numer 2, czyli powiedzmy mokry Andrzej. Gość, który przychodzi na siłownię i już jest cały spocony od samego wejścia. Oczywiście nie chodzi tutaj mi o to, że pot na siłowni to jest coś złego, prawda? Wręcz nawet to jest normalna rzecz.
No ty się nie pocisz.
Ja się mało pocę akurat.
Widziałem twoje treningi, to wszystko to tłumaczę, dlaczego się nie pocisz.
Ale wiecie, o co chodzi. Przychodzi taki spocony Andrzej, kładzie się na ławeczce, wstaje i ta ławeczka jest cała, cała, ale to naprawdę cała mokra. Żadnego ręcznika wcześniej, żadnego przetarcia ławeczki, tylko zostawia to tak, jak było, czyli takie krople wody aż, nie? Mi nieraz zdarzyło się położyć na takiej ławce głową najgorzej jest dotknąć mokrego, no.
Krople wody, na tym się kładziesz i jest taki dźwięk, jakbyś gąbkę wyżymał.
No, to jest straszne, ale tu jak zmoczysz tył głowy, jest najgorzej.
Nieraz, nie? To nie są krople. U nas na przykład na siłowni jest taki wymóg. Jest jasno, jasno powiedziane i tam też się instruktorzy się ścigają o to, Żebyś kładł ręczniki na ławeczce, ja sam nieraz zapominam, bo się przyznaję bez bicia, że nieraz też zdarzyło mi się zapomnieć. No czy jak robię ławkę z jakimiś tam submaxami, no to wiadomo, że nie będziesz kładł sobie ręcznika, bo to ci pierdoli przyczepność, nie? Kolejny typ, chyba jeden z bardziej uciążliwych typów zachowań, przynajmniej jak chodzi o mnie, jeden z bardziej znielubianych, to jest tak zwany omnibus. Przeczytał niejedną gazetę o tematyce kulturystycznej, siedzi sobie od czasu do czasu na jakichś forach tematycznych, na siłownię chodzi jak ma czas, ale kurwa zjadł wszystkie rozumy, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju zagadnienia treningowe, biomechanikę i tak dalej. I chodzi od osoby do osoby i wszystkich naucza. Krytykuje, koryguje, niczym pan od WF-u. Nie jest to w ogóle logiczne dla mnie. Płaci facet za karnet tam 100 czy 200 zł miesięcznie po to, żeby robić za trenera personalnego dla wszystkich. Ale jak to wkurwia?
Ale wiesz co, w tym nie byłoby nic złego, no bo wiadomo, przychodzi ktoś na siłownię pierwszy raz, drugi, trzeci, gdzieś tam robi martwy z plecami wygiętymi jak łuk, no to fajnie jest podejść do takiego synka i mu powiedzieć, słuchaj kolego, no krzywdę sobie zrobisz, nie? Ale no jak ktoś podchodzi i nie ma zielonego pojęcia na ten temat, albo jego uwagi są no nie do końca wskazane,
Dokładnie, dobrze jakby wiesz, było to poparte jakąś praktyką i wiedzą, a nie tym, że przeczytał jakiś tam artykuł na temat tego, czy powinny ci wychodzić, drogi kolego, koleżanko, kolana w przód w trakcie przysiadów, nie?
no.
<laughs> Chociaż to ciekawe, bardzo rzadko w ogóle można go spotkać trenującego. On częściej przychodzi i naucza, bo jest za bardzo pochłonięty nauczaniem. Nie ma biedny czasu sam wykonać swojego treningu. Sam też nieraz zdarzało mi się, że powiedzmy, no radziłem, pomagałem kilku osobom, no powiedzmy niepytanym będąc, nieproszonym o to, ale myślę, że gdzieś tam umiałem znaleźć granice, nie bycia natrętnym. Przestałem w sumie właśnie z tego powodu, żeby nie być kojarzonym z takim typem zachowań. Żeby nie być smerfem ważniakiem.
Tak, mądralą.
Mądrala czy ważniak?
Napiszcie w komentarzach.
Ale zazwyczaj właśnie to jest połączenie mądrali i ważniaka. Bo on zazwyczaj, jeżeli się nie zgodzisz z jego radą, z jego krytyką, z jego radą, albo powiesz mu grzecznie, no kolego, spierdalaj, zajmij się sobą, to on się obrazi.
Grzecznie spierdalaj.
Ale wiesz, o co mi chodzi. Nawet jeżeli zrobisz to asertywnie, on się obrazi i powie każdemu, że ty jesteś chuj.
Kolejny typ to tak zwany modny Brian, czyli albo top model.
Top model. Top model.
Właśnie, gościu, który musi mieć przede wszystkim stylówę, ale tak odjebaną, że
Stylowa. Tak. Stylowa zawsze.
godzinę przed wyjściem ją pielęgnuje.
Makijaż.
Może nie tyle, że makijaż, ale musi tak, myśli, te buty mi muszą pasować do tych spodenek, do tej bluzki, do tej opaski na głowie, na ręce i do samochodu.
Tak. Żebym się nie obraził po raz kolejny, bo nie o to mi chodzi. Ale jak ja takiego człowieka widzę, jak się zapatruję, jest to człowiek w najdroższych butach, jakie można kupić w Fizerze. W leginsach koniecznie, najlepiej o numer za małych. W rashguardzie.
Z niemałą ilością żelu na włosach, opalony. Przystojny, rozumiesz, w każdym tego słowa znaczeniu, żeby nie powiedzieć ładny. I teraz czym się przejawia to jego bycie modnym, oprócz tego, że oczywiście jego strój musi być modny. Jeżeli w danym okresie jest moda na trenowanie, nie wiem, crossfitu, no to ten osobnik idzie i trenuje crossfit. I oczywiście jest to najlepszy. Jeżeli jest moda na trenowanie, nie wiem, podnoszenia ciężarów, tak samo trenuje podnoszenie ciężarów. Jeżeli jest moda na rolowanie, rozciąganie, masowanie, to na tym głównie jego trening polega. Pewnie jak byłaby moda na, nie wiem, trening podwodnych sztuk walki, to też by to <laughs> trenował. Nie wiem jak. I oczywiście każdy jego trening musi być uwieczniony serią zdjęć, żeby wszyscy widzieli, że on jest na bieżąco z modą siłownianą.
Ja wstawiłem dzisiaj zdjęcie na Insta z treningu.
Ale nie 40, ja nieraz mam całą tablicę zapierdoloną fotkami jednej osoby z treningu na przykład, nie?
Oblukajcie. <laughs>
Na fejsie.
Jeżeli jest modna dieta tłuszczowa, no to oczywiście tłuszczowa. Jeżeli modne jest niespożywanie glutenu, no to nie jemy tego glutenu i dochodzimy do takich kombinacji typu dieta tłuszczowa bezglutenowa <laughs> i tak dalej, nie?
Następny typ. Człowiek Kubota.
<laughs>
Człowiek Kubota. Człowiek, który chodzi na siłownię w klapkach. Na każdej siłowni jest przynajmniej taki jeden.
No, jeden to za mało.
Nie byłoby w tym nic. I to z reguły jest facet po 40 z brzuszkiem, nie? On się czuje jak w domu. On sobie płaci, mu wolno. Pewnie, że mu wolno. Tylko jeżeli nawet, chociaż są siłownie, które wyraźnie mówią w regulaminie, że nie wolno stosować tego typu obuwia, tak czy inaczej idzie spotkać takich właśnie osobników.
Tak, że nie wolno.
Wszystko byłoby fajnie, tylko że no, nawet jeżeli nie jest to jakoś tam bardzo niebezpieczne dla współćwiczących, to jest to raczej dla niego niebezpieczne, bo może zawadzić klapkiem o część oporządzenia, wypierdolić się, wybić zęby, tudzież zmiażdżyć sobie stopę.
W bieżnie.
To patrzysz tą jego stopę i te jego paluchy, Jakuby. Najgorsze jest to, że ty musisz patrzeć na tę jego serię, nie?
No, przestań. No co ci przeszkadza patrzeć?
No, rzuca się, no wiesz co, kurwa nie mam na przykład ochoty, nie? Ja też nie mam jakichś...
Patrzcie, jaki delikatny.
Ja taki jestem.
Myślałby kto.
Ja jestem wrażliwy i mi to przeszkadza.
<laughs>
Jest jeszcze jeden typ, o którym bardzo bym chciał wspomnieć.
No.
Tak zwany stalker.
No.
Wiesz, kto to jest?
Rozwiń, rozwiń, bo teraz...
To jest człowiek, który przychodzi na siłownię po to, żeby obserwować dupy. Gapić się na dupy i się z tym wcale nie kryje. Potrafi chodzić za dupą ćwiczenie w ćwiczenie od maszyny do maszyny, tylko po to, żeby mieć ją na oku. Nie? Widziałem kiedyś cały program o tym na jakimś tam kanale anglojęzycznym, to nawet nie będę ci wysłał linka, bo przecież po co tobie to? <laughs> I tak.
Jest taki typ i u nas na siłowniach też można spotkać takich, że ewidentnie widać, że przyszli sobie popatrzeć.
No, ale
Wiadomo, jak jest ładna dziewczyna, zawiesisz oko. A ty nie, bo ty masz, wiadomo, tobie nie wolno.
ja nie, ja mam narzucone oko. Ja nie patrzę.
No tak, jeszcze teraz Sandra siedzi, to no.
Ja wtedy jak jest jakaś dziewczyna na siłowni, robię tak, ja nic nie widzę.
Trzyma w ręce długopis.
No.
Nieraz dziewczyna prosiła, żebym ją z siłowni odprowadził do domu.
Tak?
Bo się boi jednego typa. Nie? To nie jest takie wcale, wiesz, mało uciążliwe, nie?
Odwdzięczyła się jakoś?
Nie, kur...
<laughs> Bardzo personalny, o! Tak bym to nazwał.
A.
Wiesz, o czym mówię? Źle robisz ten przysiad. Musisz tutaj bardziej biodra do tyłu dać, nie? I wiesz, najpierw mówi, no dobra, prawie, prawie dobrze, ale czekaj, czekaj. I jest. Zaczyna się, cofnij i wiesz, dotyka palcami tyłek, nie?
Manipulacja manualna.
Ramiona, brzuch, uda, nie? Wiesz o czym mówię. Jak nas oglądają kobiety, to na pewno się spotkałyście z takim gościem na siłowni.
Jeżeli jesteście ładne. Jest też kilka takich bardzo specyficznych typów zachowań, które dotyczą kobiet. Na przykład kobieta, która jest glamour, jest glamour przez 24 godziny na dobę. Nawet jak gdzieś srać. A na siłownię obowiązkowo, nie?
Pełny make-up, nie?
Rewia mody, pełny make-up. Ja się nieraz zastanawiałem kilka dziewczyn na, nie powiem której siłowni, <clears throat> co one robią w szatni. Bo ja jak przychodzę na trening, okej, od momentu wejścia do szatni do momentu wyjścia z szatni mija nieraz kilkanaście minut. Ale to jest przedtreningówka, to jest przebieranie się, to jest nierzadko przedtreningowy klocek. Bywa, że nawet się gole na siłowni, nie? Ale jeżeli dziewczyna spędza tam 40 minut, to coś jest kurwa.
Prostuję włosy.
Na przykład przygotowuje się do wyjścia, jak modelka przygotowuje się do wyjścia na wybieg, tak ona przygotowuje się do wejścia na salę, bo ona nie przyszła na siłownię ćwiczyć, ona przyszła błyszczeć.
Sandra, ty jak często chodzisz na zajęcia w pełnym make-upie?
Bardzo rzadko, prawda.
Miałeś powiedzieć nigdy.
No, więc...
Zdarzyło mi się może 2 razy w ciągu całej kariery <laughs> zawodowej.
Życia.
<laughs> Na temat blachar.
Ona przychodzi na siłownię w kabaretkach, to ja pierdolę, nie? A widziałem raz.
<laughs> Może to jakieś były...
W siłowni na P, w mieście na K, w województwie S.
Może to były <laughs> jakieś nowe leginsy, słuchaj.
Słuchaj, to były kabaretki i burdelówy, typowo, nie?
Moi drodzy, podsumowując, no, przedstawiliśmy wam według nas najpopularniejsze typy gości. Jeżeli jesteście którymś z nich, no to dajcie znać, jak to z waszego punktu widzenia wygląda. No i co w ogóle?
Tak, to jest dobre.
No.
Jeżeli wiecie, że kwalifikujecie się pod któryś z tych podpunktów, jeżeli macie tego pewność i macie ochotę się z nami, nie wiem, podzielić refleksjami, dajcie jakieś argumenty.
No.
Dajcie powód dlaczego.
Piszcie w komentarzach. A teraz mnie tak nasz...
Się zawsze pytali, dlaczego tak ryczysz, Wojtek, na tej siłowni, rzucasz tymi sztangami, krzyczysz, drzesz tego ryja, dlaczego?
Dlaczego?
Ja zawsze odpowiadałem.
Dlaczego?
Bo tak.
Ty dał mnie.
No, ale ja zawsze byłem otwarty na dyskusję. Konstruktywną.
Słuchajcie, tak mnie teraz pod sam koniec naszło, że w sumie moglibyśmy nagrać shorta na temat popularnych typów gości na siłowni.
Mhm.
Więc słuchajcie, jeżeli wam ten pomysł się podobał, no to dawajcie łapy w górę pod tym filmem. Powiedzmy, nie wiem, no jak się uzbiera...
Milion. 2 miliony.
Nie, no to za dużo. <laughs> No ale nie no, powiedzmy 10 tysięcy łap w górę, to kręcimy.
To kręcimy.
No to jest duża, duża liczba, więc musicie naprawdę chcieć takie coś zobaczyć. No i tyle. Zapraszam Was do subskrybowania oczywiście, lajkowania i przede wszystkim wbijajcie na naszą grupę. No jest tam nas już prawie 10 tysięcy powoli się zbiera. Więc no to już fajna, fajna, fajna liczba.
I dajcie znać w komentarzach, czy mam fajną czapkę.
Agresywnie zmasowani.
Cicho. Dajcie znać w komentarzach, czy mam fajną czapkę. Bo chcę mieć taką stylówę jak Michał Żądło. Chcę być modny.
Zabił mnie tym tekstem dzisiaj, że chcę mieć jakąś tam stylówę, jakoś wyglądać.
Chcę mieć stylówę.
No. Trzymajcie się, pozdrawiamy.